Dzień dobry bardzo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Wojsko. A to jest tak, jak dobrze sami zresztą widzicie zarówno po tytule, jak i po tym, co teraz widzicie na swoich ekranach, Call of Duty WW2. Otwieramy zrzuty. Słuchajcie, moi drodzy, zastanawiałem się, czy otworzyć tych zrzutów 50, czy może 25, a może pojechać z grubej rury i na przykład 200 otworzyć. Ale postanowiłem, że hej, na 200 to by było co najmniej z 4, jeśli nie 5 filmów. Jak otwierałem 130 parę, to wyszły dwa odcinki. Ale wiecie, otwierałem tak jeden po drugim, jeden po drugim, bez żadnego zastanowienia i tak dalej. Słuchajcie, uzbierałem 20 zrzutów, z czego mam 8 zwykłych i 6 rzadkich z wieloosobowego oraz 2 zwykłe, 3 rzadkie oraz 1 przedmiotów zużywalnych z trybu zombie. Tak więc, no, zobaczymy, co to będzie. Słuchajcie, powróciłem do Call of Duty WW2 i powiem wam szczerze, że grając w Modern Warfare, a w WW2 zdecydowanie przyjemniej gra mi się w WW2. Nadal powiem wam szczerze, mimo iż jest to gra, która ma już 3 listopada będzie miała 3 lata, to uważam, że ona jest pod wieloma względami lepsza niż Modern Warfare. Naprawdę. I mówię wam to nie jako osoba, która ma tak naprawdę sentyment do WW2. Może nie tyle co sentyment, bo tą część Call of Duty odpalam sobie po prostu co jakiś czas, żeby sobie zagrać, pomęczyć ludzi, powkurwiać ich, a jednocześnie przy tym też się dobrze bawić. Tylko jest to gra, która moim zdaniem, subiektywnym po prostu wręcz zdaniem, jest jedną z lepszych, jeśli chodzi o ostatnio wydawane kody, naprawdę. Ostatnim takim dobrym kodem, dla mnie przynajmniej, był Black Ops 4. Nie mówię, że Modern Warfare jest złe, ale Modern Warfare po prostu ma tak naprawdę dwie rzeczy, które moim zdaniem ją zdecydowanie wyróżniają, jeśli chodzi o poprzednie części serii.
Pierwszą rzeczą jest karnet bojowy, a drugą rzeczą jest to modyfikacja uzbrojenia, bo jak na przykład zobaczycie sobie tutaj i zobaczycie te dodatki i stwierdzicie, hej, tych jest mało, owszem, jest mało, ale słuchajcie, tak naprawdę tak właśnie wyglądała seria Call of Duty aż do Black Opsa 4. Dopiero Modern Warfare wprowadził po ponad 50 dodatków, właściwie ponad 40, gdyż są takie bronie, które mają 40 dodatków, niektóre mają 30 parę, ale faktycznie można dostosować broń stricte pod siebie. Słuchajcie, na co polujemy, na co przede wszystkim co bym chciał, gdyż dawno nie patrzyłem na to, co mam, co nie. Tak więc przejdziemy się jeszcze raz po wszystkim, zobaczę, co ja mam. Znaczy się w sekcji pseudokarabinów chyba mam wszystko, jeśli się nie mylę. Ewentualnie brakuje mi tutaj poprzednika, ale poprzednik był dostępny poprzez prestiż komandosów. Niestety dokonałem prestiżu komandosów jeszcze zanim <laughs> wyszła oficjalna aktualizacja do komandosów wprowadzająca te rzeczy. Tak więc jak widzicie, WW2 zrobiłem szybciej, zanim pojawiła się aktualizacja. <laughs> Dzięki, no po prostu tego nie zgarnąłem. Jeśli chodzi o GBDK i Wimmersperga, to mam wszystko. Czyli wychodzi na to, że tak naprawdę poza poprzednikiem, jeśli chodzi o automat Sudajewa 44, mam wszystko. Jeśli chodzi o karabiny. W pistoletach maszynowych, no to tak, w smarownicy na pewno brakuje mi Brandy 2. No naprawdę super ten wariant wygląda. W Pepeszy mam wszystko. W typie Waffe, w Thompsonie MP, w czym ja nie mam, ojeju. W Błyskawicy na pewno nie mam Feniksa 2. W Ermie nie mam Serpentyny 2, po prostu ona wygląda obłędnie według mnie, ona jest po prostu genialna. Austen Dzikość 2 i Z-Force. Moim zdaniem i tak żaden z nich nie jest w stanie przebić łupów wojennych. Zajebioza po prostu. No Ryzykant 2. No to po prostu ja na ten schemat, kurwa, na ten wariant ja po prostu choruję. Mi się to tak genialnie podoba. No po prostu cudo. Ja po prostu nie chcę tego mieć. Ja muszę to mieć.
No i Bechowiec Nieobecność 2, która również, no kurwa, wygląda mega zajebiście. Nawet karmazynowy cień nie ma startu do nieobecności. Jest po prostu genialna. W karabinach w ladzie brakuje mi Demolki 2 oraz Ponurego Sierżanta. Akurat w tym przypadku Demolka 2 to tak mi się średnio podoba. Jeden, ale ponury sierżant też nie jest niczego się sobie. No i Zapalarka 2. Moim zdaniem nie ma startu do Siewcy Śmierci. W sumie mój kanał powinien się tak nazwać, Siewca Śmierci. Jeśli chodzi o karabiny pseudosnajperskie, to ja mam tutaj absolutnie wszystko i w strzelbach. W Toggle Action brakuje, tak, w Toggle Action brakuje mi Dynamo dwójki. Po prostu genialne. No i w Obrzynie Akrobaty 2. Również wygląda moim zdaniem obłędnie. Jeśli chodzi o pistolety, brakuje mi tutaj w automat Szlangę 2. Również wygląda epicko, moim zdaniem, ten wąż cały, czy te... no, wąż. No i Metalisz 2. Tutaj w Walterze nic, w Reich Revolverze też nie. Tak więc wychodzi na to, że mam wszystko. Poza tymi niektórymi wariantami. Dobra, słuchajcie, otworzymy sobie najpierw zapasy zombie. Lecimy dwa zwykłe. Czy otrzymam jakiś wariant? Jak myślicie? Bardzo bym chciał. I mamy epicki. Zaczyna się, kurwa. Zaczyna się. <laughs> Autoreanimacja, Panzerschreck, dwa ładunki oraz zniżka na Blitz maszynę. Dobra, następne. Proszę, coś fajnego, coś, czego nie mam, jakaś wizytówka. Tak, dali mi wizytówkę, którą mam. Fajnie. Miotacz ognia, autoreanimacja i bazuka. Dobra, trzy rzadkie zrzuty zapasów zombie. Mamy epicki, pewnie duplikat. No! <laughs> Gwarancja na MG15 3 ładunki, również gwarancja na polskiego KBSP 2 ładunki oraz Panzerschreck. Raketen Panzerbüchse 54 Panzerschreck. Dwie wizytówki, oczywiście z duplikaty, jak żeby kurwa inaczej. Klucz do tajemniczej skrzynki, Blitz maszyna, zniżka oraz gwarancja na Delisle. Dalej. Co będzie w trzecim? W trzecim będzie gówno. No mówiłem.
Dobra, Überlegen. Volle Rüstung i Totengriff. 2, 1, 2. Nie, takie wzmocnienia to się mogą w dupę wsadzić. Dobra, jeden zrzut przedmiotów zużywalnych. Co my tu mamy? Miotacz ognia, Panzerschreck, autoreanimacja. No, bieda w chuj. Dobra, 8 zwykłych zrzutów, tryb wieloosobowy, lecimy. Ja pierdolę. No w sumie <laughs> epicki sprzęt. Powinien być, nie wiem, teraz epicki na przykład, nie wiem, talizman. Kurwa, PD broń. Ja pierdolę, moje Nemezis. <laughs> O, jest, słuchajcie, jest szansa na 20 minut PD żołnierza. A jednak mundur. Jednak mundur dostałem, szkoda. Myślałem, liczyłem na PD. I kurwa dostałem. <laughs> 10 minut. Dalej. Mundur. Który już mam. Nie pamiętam kiedy. <laughs> Nie wiem, może nawet siatka celownicza, jakiś emblemat, coś, kamuflaż. Albo wariant poproszę. Talizman na przykład. Kurwa, już myślałem, że nie mam tej siatki celowniczej, ale jednak mam. No, please. No ni chuja. Dobra. 6 rzadkich zrzutów. Co tu jest? Nic. Nic nie ma. Heroiczny duplikat. No kurwa mać! To ja tu liczę, że kurwa będzie duplikat. Nie, jedną ci kurwa talizman. Ja pierdolę. Dostałem kurwa talizman. Gdzie on jest? Tu. Ptak drapieżny. Czy tu też będzie talizman?
Ja pierdolę, po takim czasie! Kurwa! Po prawie 3 latach otrzymałem, kurwa, zebrałem wszystkie dostępne hełmy z całej możliwej, kurwa, gry. Po prawie 3 latach. Jak ktoś mi powie, że czegoś nie da się dostać, to kurwa jebnę mu z liścia. Bo da się, tylko kurwa trzeba zapierdalać. Dobra, co będzie dalej? O, dwa epickie, pewnie duplikaty. No oczywiście. I 10 minut PD. <laughs> Dobra, to na PD to już może ja pierdolę. Co tu się kurwa dzieje? A. Kurwa, czuję się jak w Boże Narodzenie. <laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. Premie, jebać te premie, panie. Kurwa, dostałem hero ostatni hełm, jakiego potrzebowałem. Oraz dostałem heroiczny wariant broni do obrzyna, dzięki czemu już mam wszystkie, kurwa, dostępne warianty do obrzyna. I powiem wam, kuźwa, że jestem niesamowicie mega usatysfakcjonowany tym.
Witam ponownie, sir. Jeśli czegoś potrzeba, proszę brać.
Zamówienie zatwierdzone.
Chuj, przecież ja mam jeszcze te kontrakty na dominację. No dobra, 450 tych
Próbuj dalej, cwaniaku.
kredytów.
Jeszcze ci tego nie dam.
450 kredytów zbrojowni, kurwa, przy 571 tysiącach? <laughs> Kurwa, to są grosze. No słuchajcie, powiem wam szczerze, że ja jestem, kurwa, otrzymać 3 przedmioty heroiczne. I to takie, których się nie ma. I których ci brakuje, kurwa. To jest naprawdę, no, powiem, że no, w chuj dużo. Naprawdę. Powiem wam szczerze, że nie sądziłem, iż... Może nie tyle, co nie sądziłem, ale nie przypuszczałem, że zajmie mi to aż tyle czasu. Myślałem, że nie wiem, mnie to zajmie co najmniej 10 lat, albo 15, kurwa, czy, albo więcej nawet. A tu nie. Słuchajcie, po niecałych 3 latach otrzymałem wszystkie warianty broni do obrzyna, wszystkie dostępne hełmy w tej grze zebrałem. Kurwa, absolutnie wszystkie. Do tego jeszcze w półtora roku zebrałem się i kurwa odjebałem wszystkie, odbębniłem wszystkie możliwe kurwa kolekcje po kolei, jakie się pojawiały, nawet te, które były dostępne czasowo, kurwa.
Witam ponownie, sir. Jeśli czegoś potrzeba, proszę dać.
Po prostu młóciłem WW2 jak popierdolony i co? Da się, kurwa, da się, tylko trzeba się zmotywować. Tak jak czasem trzeba się zmotywować, żeby wbić stal damasceńską w Modern Warfare, to ja nie jestem z tych popieprzonych kutafonów. Co to... Nie, po prostu Modern Warfare nie przemawia do mnie, żeby robić tam... No, żeby robić stal damasceńską. W Black Opsie 4 byłem. W sumie jestem też bardzo blisko wbicia czarnej materii, ale mi się po prostu nie chce. Wystarczy mi to, że kurwa wbiłem kamuflaż chrom w Call of Duty WW2 na każdej dostępnej broni. Tym kurwa także... Gdzie to jest? Na cholernej saperce. Udało się mi wbić chrom.
Co prawda na tych rzeczach mi się nie udało wbić chromu, ale to ze względu na to, że wiem, jak bardzo człowiek musi kurwa się nacierpieć. Tak, dobrze słyszycie, musi się... Nie, a nie, przepraszam, na chromie mi się udało. Znaczy się na tym, na czekanie. Na czekanie mi się udało wbić chrom. Z pomocą pewnego przyjaciela. Ale za to na nożu, kurwa, panie i panowie, nie. Ja po prostu te rzeczy sobie daruję. Ja już mam w nie to tak... Kiedyś miałem po prostu parcie na to, żeby zrobić wszystko na diament, odblokowałem chrom, kurwa i nie. No, nie i chuj. Szczerze wam powiem, nie i chuj. Nie, więcej się kurwa na takie rzeczy nie będę pisał. Pierdoli mnie to. Przyznam się szczerze, że tak jak zrobiłem praktycznie wszystkie możliwe dostępne kurwa siatki na celownikach. Ewentualnie zostały mi jeszcze strzelby, no, których po prostu, no kurwa, 10 razy zdobądź 5 wrogów bez umierania, mierząc tej broni z zamontowanym celownikiem refleksyjnym. Chyba kurwa na wojnie trzeba by było to robić. <laughs> Ale ja większość z tych rzeczy robiłem kuźwa tylko i wyłącznie na hardkorze i w trybie wojna. Tryb wojna, kurwa, wojna naziemna to jest jedyny dobrze zrobiony, specjalny tryb w trybie wieloosobowym, taki podtryb trybu wieloosobowego, <laughs> gdzie można faktycznie się bawić. Natomiast ta wojna naziemna z Modern Warfare to jest taki tryb podboju z Battlefielda. Nic więcej. To jest po prostu Battlefieldowy podbój, tylko podany w trybie w grze Call of Duty. Podobnie zresztą już po prostu widzą po gameplayach, to będzie ten tryb siły połączone w Call of Duty Black Ops Cold War. To będzie właśnie taki podbój. Taki Call of Duty'owy podbój, że tak powiem. Więc da się? Da się. Tylko trzeba mieć chęci, samozaparcie i przede wszystkim czas, bo czas jest najważniejszy, ale jak już się wbije, to jest taka cholerna satysfakcja, że głowa mała. Dobra, moi drodzy, pewnie ja was zanudzam już. Tutaj kolega, z którym, jak widzicie, już po prostu czeka na mnie. <laughs> Dobra, nie przedłużając, dzięki serdeczne za to, że wpadliście. Jeszcze cieszycie się razem ze mną z tego, co mi tu wpadło, to naprawdę dziękuję wam bardzo, bo no, spędziłem przy tej grze masę czasu. Tylko i wyłącznie tryb wieloosobowy to jest 69 dni i ponad godzina. Zaznaczę tylko. A do tego jeszcze przecież dochodzi kampania, tryb zombie. Ach, Call of Duty WW2 to jednak jest gra zajebista. Na pierwszym, gdybym miał ją już uporządkować na podium, to na pierwszym z tych ostatnich 5 lat, to na pierwszym miejscu będzie WW2, na drugim będzie Black Ops 4, a na trzecim Infinite Warfare. Tak więc tak oto się to, tak oto się to, tak. Tak się to prezentuje. Dobra. Dzięki za uwagę i do następnego materiału, w którym również prawdopodobnie będziemy sobie otwierać 20 zrzutów. A ja cóż, idę robić kolejne zrzuty. Znaczy robić zrzuty. Zdobywać kolejne zrzuty. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!